Historia memów <laughs> Plemiona. Teraz boomer content i luj. Boomer content.
Spartiatix!
Plemiona. Pamiętacie tą gierkę? Plemiona? To były w czasach, jak się grało w przeglądarce. Chyba oglądaliśmy o Ikariamie jakiś filmik. To było dość, powiedzmy, podobne, tylko plemiona bardziej zaawansowane. I plemiona to grał twój stary, a w Ikariama grałeś ty. <laughs> Taka różnica. Zobaczmy. Co tak zapieprza?
No elo. Dawno temu przygotowałem dla was odcinek o OGame, ale myślę, że jednak dla sporej części z was symbolem strategicznej gry MMO przez przeglądarkę
Może Sane, co nie wiem. Nie, OGame ja pamiętam. OGame, Science Fiction, taka gierka o statkach kosmicznych. Też podobna w sumie. Ja w OGame'a grałem, a w plemiona nie. Ale no, to OGame też. Ikariam mi się bardziej podobał. I były też gierka Grepolis było, nie wiem, czy pamiętacie. W starożytnej Grecji się budowało też. No to coś jak w Ikariamie, tylko jacyś tam bogowie jeszcze byli. I była... No i tam inne jakieś gladiatusy i tak dalej.
są raczej plemiona. Ja za dzieciaka byłem farmiony na OGame'ie, stąd nie mam jako tako wspomnień z tamtego okresu dotyczących plemion, ale naprawdę jako swego czasu maniak gier
The Crims? Nie wiem, co to. Miałem kolegę, co dzwonił do matki, aby mu wojska przesunęła w plemionach. <laughs>
przez przeglądarkę doskonale wiem, co to
Czekaj, czekaj. Blood Wars. Pamiętacie gierkę Blood Wars? To nie wiem, czy to jest to, czy to jest jakaś inna wersja Blood Warsa. Co były wampirem się dało grać, albo wilkołakiem. Ja pierdzielę w dupę, to jest tak, to już jest naprawdę starożytna gra. Jak ktoś to pamięta w dupę, to jest takim staruchem jak ja i luj. <laughs> Nie no, Blood Warsik zarąbisty. Jezu, ile ja razy postać nową zakładałem. Ale najbardziej mi się Gladiatus podobał i Battle Knight był też.
znaczy nastawiać budzik w środku nocy, żeby wysłać wojsko, albo też jak naściemniać mamie, że nie mogę iść do szkoły, bo boli mnie brzuch, a tak serio to właśnie trwa bitwa klanów, sojuszy, plemion czy innych zakonów, gdzie trzeba się pokazać od jak najlepszej strony.
Wilkołak posysał, no.
Dzisiaj pogadamy sobie o plemionach, czyli grze, która była jak życie, a nawet ważniejsza i lepsza od życia, no bo gdzie w życiu realnym będziesz potężnym przywódcą, który zarządza
Za moich czasów, no teraz gadam. Ale zobaczcie, jak świat przyspieszył na przykładzie tych gier. I wiadomo, te gierki miały w sobie dużo bardzo pay to wina i dało się tam skracać wszystko, ale ogólnie fundament i tak polegał na tym, że ta gra była rozłożona, że ty w to co jakiś czas klikałeś jakieś tam rzeczy i zostawiałeś, nie?
No teraz to jak masz co najwyżej. Znaczy nie wiem, czy Clash of Clans jeszcze jest popularne, ale powiedzmy to jest takie nowoczesna wersja tych gier starych. Nie wiem, czy jeszcze jest takie popularne, ale no tam też się klikało takie rzeczy. I też oczywiście pay to winem się dało skipnąć. Ale no teraz to wszystkie gierki to tak zapieprzają. Nadal grasz w takie gry? No wiadomo, że są niedobitki, nie? I fajnie czasem wrócić nawet do tych gierek. Ja to wiem, Wikariama se nawet kliknął, ale <laughs> kiedyś to pamiętam, to był główny content. To tak, Tibia i to czasem się klikało i te inne podobne tego typu gierki. No. Ja pierdzielę w dupę.
Setkami wiosek. Plemiona to gra wydana przez niemiecką firmę InnoGames pod oryginalnym tytułem Die Stämme. Tytuł został stworzony bardziej jako hobby przez braci Eike i Hendrika oraz ich kumpla Michaela.
Jest jak jest, Amy.
Grę opublikowali w czerwcu 2003 roku i ku ich zaskoczeniu, kiedy tylko umożliwili zakładanie kont innym ludziom, to tytuł zyskał ogromną popularność i dosłownie w ciągu miesięcy z zabawy przeobraził się w poważny projekt.
To dalej istnieje plemiona? Czy to jest archiwum? Czy jeszcze żyje? A jest.
Stąd trójka chłopaków założyła firmę i
Na Steamie są plemiona pod nazwą Tribal Wars. Co ty gadasz?
rozpoczęli ekspansję Die Stämme na zagraniczne rynki, gdzie gra miała nazwy w lokalnych językach i tak globalna wersja to Tribal Wars, a polska wersja miała premierę na przełomie 2006 i 2007 roku.
Die Stamme. A, <laughs> to co widz napisał.
W ogóle zwróćmy uwagę, jak bardzo Niemcy mocno stoją w produkcji gier MMO. Mnóstwo gier przeglądarkowych to ich sprawka, a do tego dochodzi też potężna Tibia. Pytanie, na ile to jest niemiecki spisek, który miał za zadanie trzymać Polaków przed komputerami? Bo tak, sukces plemion oraz gier tego typu opierał się przede wszystkim na tym, że gra wymagała poświęcenia ogromnej ilości czasu.
Tak, tak jest. Zdejmijcie te czapki, otwórzcie oczy.
Im dłużej graliśmy i więcej mieliśmy wiosek, tym bardziej musieliśmy angażować się w zarządzanie swoim wirtualnym królestwem.
Okej.
Zwłaszcza że w dawnych czasach dostęp do internetu był
No to były bardzo, bardzo gierki pay to win, plus no inne było podejście do grania, tak jak wcześniej gadaliśmy. Wtedy nie było. Wszystko było dużo wolniejsze, nawet na przykładzie tych gier widać to. Wiadomo, to było też zrobione dlatego, że było pay to win, ale też no nikt nie myślał, że rozwinie sobie szybko wioskę czy flotę w Ogame'ie z dnia na dzień. Tylko jak ktoś to chciał grać, to naprawdę się musiał angażować bardzo długo.
ograniczony i ciężko było o posiadanie internetu w telefonie, żeby móc ogarniać swoje plemiona na bieżąco. Dlatego dla każdego gracza ważne było korzystanie z komputera z dostępem do internetu w każdym możliwym momencie swojego życia. Czy to biblioteka w szkole, czy to komputer u kolegi.
No.
Czasem trzeba było przerwać granie w piłę z kumplami na podwórku, bo zegarek wskazywał, że uzbierały się surowce na wybudowanie nowego poziomu koszar. Ale nie tylko budowanie jednostek i budowli w odpowiednim czasie pozwalało na wygranie gry, Bo tak, plemiona są tym rodzajem gry przez przeglądarkę, gdzie da się wygrać, a dzieje się to, gdy plemię przejmuje określoną ilość wiosek na świecie.
Dark Orbit? Nie wiem.
Obecnie limit czasu zabawy wynosi około roku. A jak mówiłem, to plemiona są jak życie i nie wygrywa się tu tylko poprzez budowanie mocnej armii i zaplecza ekonomicznego, tutaj ważna też jest polityka między graczami. Stąd <laughs> może się to wydać zabawne, ale szanse na wygranie świata miały tylko te plemiona, których gracze podchodzili do gry na poważnie. Normalnością były zdrady, szpiegowanie, kurde. Wyobraźcie sobie, że w grze online pół roku udajecie przez internet czyjegoś kolegę, żeby ostatecznie wbić mu nóż w plecy, bo tak naprawdę byliście kretem obcego plemienia.
Jak to wygląda?
Oj, takie intrygi to naprawdę poważna sprawa. Doskonale wiemy też, że normalną rzeczą jest, kiedy znajomości z internetu przechodzą do świata realnego, a czasem nie tylko znajomości. Ciekawym przypadkiem są tutaj na przykład Kamil i Emilia, którzy poznali się w plemionach w roku 2010, gdzie początkowo się farmili będąc w przeciwnych plemieniach, aż najpierw doszło do ich sojuszu w grze, a potem do sojuszu w Urzędzie Stanu Cywilnego, bo w roku 2013 wzięli ślub.
No way.
Ech.
Ty to szybko.
Czyli może jednak w grach online nie zawsze za postacią półnagiej szamanki z mieczami kryje się spocony nerd, a faktycznie można tam poznać swoją
Po 3 latach. Dobra, właśnie spocony nerd wymyślił tą teorię spiskową, że oni się poznali, żeby bejtować ludzi na doładowania. 100%. Otwórzcie oczy.
drugą połówkę. Myślę, że innych takich historii tego typu, jak plemiona potrafiły połączyć rodziny, jest więcej.
100%.
Mogę się założyć, że w niejednej rodzinie to rodzice prowadzili
Moja mamuśka grała 8 lat w plemiona, kiedyś założyłem konto, wyjechałem ze znajomymi na 2 tygodnie, dałem jej moje konto, wracam i oddać mi nie chce. A w zeszycie miała zapisaną każdą wioskę, godzina, ilość woja, godzina produkcji na full spichlerzu. Budzik ustawiała, jakiej wojo przejmowało wioski. To jakaś pasta? Moja stara jest fanatykiem plemion. <laughs> Ciekawe.
konta, ale ze względu na głupoty jak na przykład praca, to musieli używać swoich dzieci jako botów do wysyłania jednostek w określonych porach.
Mistrzowie org.
Dzisiaj plemiona, podobnie jak większość innych gier przez przeglądarkę, lata świetności mają za sobą.
Te stronki kiedyś.
Mimo tego to gra trzyma się wciąż całkiem dobrze i stosunkowo sporo osób wciąż dalej buduje swoje wioski, ale zdecydowanie zmieniła się struktura wiekowa gry.
Nie, nie, Machoń. Z 2 filmy jeszcze i spieprzam.
Kiedyś w plemiona, jak w każdą inną grę online, grali głównie ci młodsi.
Nie będę gry odpalał żadnej już.
Dzisiaj, prawie 20 lat później, to ci młodsi gracze wybierają inne tytuły, a z plemionami zostali ci, co grali kiedyś, stąd średnia wiekowa jest zdecydowanie wyższa i przez to w pewien sposób poziom gry również się zwiększył.
Nie, jutro wcześniej, Machoń.
Istotną wadą, która toczy większość gier przez przeglądarkę, to żeby utrzymać się na rynku, to niestety wprowadzanych jest coraz więcej opcji premium.
No.
Kiedy za dawnych czasów graczy było mnóstwo, to żeby twórcy mogli utrzymać grę i oczywiście samemu na tym zarabiać, wystarczyło zrobić kilka opcji premium, które łącznie kosztowały maksymalnie kilkadziesiąt złotych miesięcznie. Dzisiaj generalnie możliwości wydawania realnych pieniędzy w grze są niczym nieograniczone, więc jak ktoś ma kasę w kieszeni, to zdecydowanie lepiej sobie radzi od reszty.
No, Machoń, ja też się doczekać nie mogę. Jestem ciekawy tej gry.
To teraz tak około ile wydałem? No nie wiem, musiałbym PayPala zacząć. No nie wiem, z 15 koła. Tak szczerze trochę wydałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, dwa, 100, 20, 140, 2, 100, no jakieś 2, 300, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 640, 4, no kurwa, no.
Oddać jednak InnoGames trzeba to, że nowe
Co? O ja pierdzielę w dupę, ty. No mocne. Ale ciekawe, czy mocna wioska jest za tyle pieniędzy. <laughs>
serwery, które stawiają, mają różne konfiguracje i pojawiają się też światy, gdzie nie da się wszystkiego kupić i nie są one tak mocno nastawione na pay to win. InnoGames cały czas wspiera plemiona. Jak powiedziałem, pojawiają się nowe światy, ciągłe aktualizacje oraz eventy.
No pamiętam, masa jakieś szoty były.
Jak każda firma, tak i oni się rozwijają i z
Na plemiona ja od tygodnia mam nowe monitory na drugiej karcie, nie mogę się przełamać, żeby... No ale jak zamówisz monitor drugi, to na drugim monitorze będziesz miał plemiona odpalone, rozumiesz? To jest inwestycja w wioskę.
ich studia wyszły też takie produkcje jak Grepolis, The West, czy już bardziej nowoczesne Forge of Empires, a w roku 2014 została wypuszczona nawet druga część plemion, czyli Tribal Wars 2, która jednak nie zyskała takiego kultowego statusu jak oryginał.
Cały czas na oko. Cały czas oko na plemię, na wioskę. No, spoko grafika.
Wszystkie te gry łączy przede wszystkim podobny uzależniający motyw nakazujący poświęcać duże ilości czasu, żeby osiągnąć pożądane efekty. Wcześniej wspominałem o Gameforge, drugiej
O Grepolis, mówiłem wam o tym. Dzięki, Dawid, za 21 lat. Witam serdecznie.
niemieckiej firmie, która także wypuszczała gry przeglądarkowe. W złotych latach tego gatunku, czyli w okolicach 2010, to wprost nimi spamowali. Ale wspominam tu o Gameforge dlatego, ponieważ na początku podbijania przez plemion rynku międzynarodowego, to InnoGames weszło w układ z Gameforge'em, który w roku 2006 w kilku krajach wypuścił plemiona pod swoimi skrzydłami, jednak ich umowa z InnoGames skończyła się w roku 2009 i wtedy Gameforge utracił licencję i wtedy właśnie
<laughs> No i swoją wersję zrobili. Przecież Gameforge zrobił i Kariama chyba, Grepolis chyba też.
wypuścili oni strategiczną grę King's Age, która była po prostu klonem plemion.
Wszystkie te gry.
Ostatecznie InnoGames pozwało swoją konkurencję i byłego partnera, a sprawa skończyła się w niemieckim sądzie. Najprawdopodobniej doszło do ugody i wypłaty odszkodowania, a King's Age jest utrzymywany przez Gameforge do dzisiaj.
Co ty gadasz, Machoń? 3 monitory?
W sumie pamiętam też, że swego czasu Gameforge wydał klona innej konkurencyjnej gry, czyli Traviana, pod tytułem Wild.
Travian, Boże. Też to pamiętam, ale to mniej popularne, nie wiem, czy znacie. Takie plemiona też były, Travian.
O ja pierdzielę. Jezus Maria.
Guns. Travian to też oczywiście produkt niemiecki, nie muszę w ogóle chyba o tym wspominać. Mówiłem już wam o tym, ale ja zawsze jednak byłem zbyt cienki w strategiach przeglądarkowych.
No, rozumiem, Machoj, rozumiem.
Po tym jak moje kilka miesięcy gry było niszczone przez ataki innych graczy, to zawsze się wkurzałem i kończyłem grę i jakoś zawsze wolałem grać w te tytuły, gdzie miało się pojedynczego rycerza czy tam gladiatora, bo ogarnięcie tych gier to było klikanie kilka razy dziennie i gierki te więcej wybaczały błędów
Ja najwięcej grałem w Gladiatusa chyba, tak mi się wydaje, ale to też dlatego, że sporo ludzi grało, co znałem. A w te plemiona to ledwo co, Wikariama ledwo co, ale też najwięcej z tych strategicznych. Ale kiedyś fajne te gierki były, się klikało. Ale wszystkie były pay to win i stawały się coraz bardziej i bardziej. I były mniej popularne.
niż plemiona. Mimo wszystko mam ogromny sentyment do gier przeglądarkowych, bo kojarzą mi się z czasami starego internetu, który był w oczywisty sposób ciekawszy i fajniejszy niż to, co mamy obecnie.
Im mniej ludzi grało. No tak, Battle Knight był fajny.
Wiem, że brzmi jak boomer i nosacz, ale naprawdę internet 15 lat temu po prostu żył.
Też mi się podobał bardzo.
Kurwa, kiedyś to było, nie to co teraz. A właśnie gry przeglądarkowe są dla mnie symbolem starego internetu. A wy co uważacie?
No ta.
Jak wspominacie swoje maniaczenie w tę grę?
Buch 7.
A może cały czas nawalacie w ten tytuł do dzisiaj i budujecie nowe wioski? Byliście Team Ogame czy Team Plemiona? Podzielcie się wspomnieniami w komentarzach. Do widzenia Państwu.
Było Menel Games. Menel Games pamiętam było. To chyba polska wersja. Fajny, fajny filmik, wspomnienia.
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!